Małgorzaty Kidawa-Błońskiej. Dzisiaj pani marszałek jest do Państwa dyspozycji, odpowie na wszystkie te zagadnienia, na te pytania, które są bardzo aktualne dzisiaj w życiu naszego kraju, naszego regionu, a również dotyczą nas bezpośrednio tutaj w Świnoujściu.
Dzień dobry.
Pozostawiam do dyspozycji pani marszałek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na tym spotkaniu powinni być jeszcze nasi, dwójka naszych młodych posłów, ale oni dojadą, więc na spotkaniu z mieszkańcami będą. Jeździmy po Polsce już od kilku miesięcy, właśnie odwiedzając wszystkie powiaty. I to są bardzo ciekawe spotkania. To są bardzo ciekawe spotkania dla nas, bo to jest chyba taki dobry czas, żebyśmy wspólnie porozmawiali o tych problemach, które my uważamy za najważniejsze, a także które obywatele uważają za najważniejsze i jak możemy je wspólnie rozwiązać. W dzisiejszych czasach mam takie poczucie, że jest deficyt rozmowy, że ludzie nie słuchają się nawzajem, nie szanują się nawzajem, a my chcemy, żeby tymi rozmowami pokazać, że potrafimy, że, że Polacy chcą rozmawiać, chcą wyrażać swoje poglądy, chcą przekonywać innych do swoich racji, ale że te rozmowy mogą być kulturalne i twórcze, że z każdej takiej rozmowy pozostaje jakiś ślad, że y, znajdujemy albo określamy problemy, albo szukamy wspólnych rozwiązań. Więc mam nadzieję, że ta dzisiejsza rozmowa również będzie bardzo ciekawa. Ostatnie tygodnie, a właściwie miesiące pokazują, że język debaty publicznej no jest bardzo, moim zdaniem, zepsuty, że właściwie można wyjść na mównicę i obrażać się nawzajem, nie słuchając tego i nie myśląc, co ja bym zrobił, jak ja bym się zachował, żeby gdyby ktoś w ten sam sposób mówił o mnie. To niestety nie jest tylko domena naszego życia parlamentarnego, bo coś złego stało się na świecie, bo ta debata publiczna w innych krajach europejskich także wygląda nie najlepiej i nawet, nawet za oceanem. Coś się takiego stało, że ludzie, nie wiem dlaczego, czy z tego powodu, że czują się niepewnie, przestali się szanować, że przestali doceniać, że wolność jednostki ma znaczenie, że każdy z nas ma takie same prawo do czucia się bezpiecznie, do realizowania swojej pasji i że na, w tym samym miejscu mogą być osoby różniące się, ale mogące razem współpracować. Pan prezydent Trump chce budować mur między Ameryką a, a Meksykiem, a ja mam takie wrażenie, że my w Polsce budujemy taki mur słowa i niechęci między Polakami. To nie dzieje się tylko przecież w Sejmie, ale to dzieje się także w rodzinach, wśród sąsiadów. I to jest chyba ten największy problem, z którym musimy się teraz zmierzyć, bo łatwo wybudować drogę, szkołę, jeżeli ludzie się porozumieją, ale muszą się porozumieć, żeby to się stało, żeby to się stało, muszą ze sobą rozmawiać. Ja bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Na to, co działo się w Sejmie, co dzieje się w Sejmie, jak współpracujemy na komisjach przy ustawach, to ta współpraca jest bardzo dobra.
Przecież razem w te zimowe wieczory świąteczne z koleżankami z, z Nowo-, i kolegami z Nowoczesnej pełniliśmy dyżury strajkowe. Razem chodzimy, jest, chodziliśmy na demonstracje. My się dobrze rozumiemy, to są różne partie, ale we wszystkich z nich jest takie przekonanie, że musimy współpracować. I że ta współpraca musi być, bo tak naprawdę trzeba wiedzieć, co jest naszym celem. Naszym celem jest doprowadzenie do tego, żeby w Polsce znowu była normalność, żeby odczarować, żeby znowu funkcjonował Trybunał Konstytucyjny, żeby była służba cywilna, żeby wrócić do tych instytucji demokratycznych, które zostały zniszczone, a są bardzo ważne po to, żeby swobody obywatelskie były chronione. I ta determinacja tych wszystkich ugrupowań, tych ludzi jest i my ze sobą mamy bardzo dobre kontakty i ja mam czasami takie wrażenie, że więcej negatywnych informacji czy takich smaczków podają media, niż to się dzieje w rzeczywistości. Jest świadomość wśród liderów, że my musimy współpracować i ta współpraca jest konieczna. Cały czas mam nadzieję, że będą w tym normalnym czasie, wtedy, kiedy wszyscy wiemy, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku. Ale dzisiaj naprawdę nie ma chyba osoby w Polsce, poza Jarosławem Kaczyńskim, która zna termin wyborów i będzie wiedziała, kiedy te wybory będą, bo to wie tylko Jarosław Kaczyński. Jaka będzie ordynacja wyborcza? Także wie to Jarosław Kaczyński. Bo od wielu lat się mówiło, że w Warszawie potrzebna jest ustawa metropolitalna, bo rzeczywiście potrzebny jest wspólny transport, szczególnie wspólne połączenia drogowe i to powinny te miejscowości razem z Warszawą, która jest większa, robić, żeby to było dla obywateli korzystniejsze. Ale przecież to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że sprawdzono dokładnie, gdzie PiS zdobył więcej głosów i tworząc tą wielką aglomerację zapomniano na przykład o Podkowie Leśnej, która jest częścią gminy Brwinów i, i, i powinna być, jeżeli już tak szeroką robią Warszawę, ale to nie wiadomo dlaczego biedną Podkowę Leśną wyrzucono.
Bo tam nie mają poparcia.
Bo nie mają poparcia.
Ja powiem tak, to jest, zresztą nie wiem, czy Państwo, bo ja akurat ten Wianuszek Podwarszawski dosyć dobrze znam, bo ja z niego kandydowałam w tych wyborach, to jest bardzo zróżnicowana. Są rzeczywiście takie miejscowości, które już właściwie Warszawa je przygarnęła do siebie, już są częścią Warszawy, ale są takie, które mają bardzo odrębne struktury, odrębne historie i są z tej historii bardzo dumne. No. I Pruszków, i Otwock obchodziły ostatnio swoje jubileusze nadania praw miejskich. Te, oni są z tego bardzo dumni i nie wyobrażam sobie, żeby mieszkańcy teraz chcieli powiedzieć, nie, nas to w ogóle nie interesuje i chcemy być jakimiś peryferiami dużego miasta. Lepiej być niezależnym, dobrze rozwijającym się ośrodkiem pod dużym miastem niż dalekimi peryferiami, gdzie się nikt nie będzie nimi zajmował. Więc to nie tylko chodzi o to, żeby wygrać w Warszawie, ale tak naprawdę zniszczyć ten samorząd, który w tym okręgu się bardzo dobrze rozwija i rzeczywiście tam jest bardzo wielu wójtów, burmistrzów, którzy są niezależni od żadnej partii politycznej i oni są ze społeczności lokalnych, a w samorządzie to ma bardzo wielkie znaczenie. I tutaj pani mówi, czy będziemy razem? Będziemy razem, bo my nie chcemy zmarnować tej dobrej reformy samorządowej, którą wprowadzono Kiedy odzyskiwaliśmy wolność i chcemy, żeby samorządy dalej się rozwijały, miały coraz więcej samostanowienia, żeby były bardziej niezależne, tak? Bo samorządy są naprawdę naszą dużą wartością. I mam nadzieję, że wszędzie tam, gdzie się da, wspólnie wybierzemy kandydatów na wójtów, burmistrzów i damy wspólne listy, bo to jest konieczność, jeżeli poważnie myślimy o samorządzie i o tym, żeby nie nastąpiła dalsza demolka tego systemu.
I teraz jeszcze
Służba cywilna, prokuratura, teraz sądy i szkolnictwo, szkoły, instytucje, każdy obszar.
Samorządy i szkolnictwo. Tak.
Ja wiem, że Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory i powinno i realizować swój program, ale jeżeli program polega na tym, że demoluje się cały kraj, to naprawdę w najśmielszych, najbardziej ponurych wizjach nie przypuszczałam, że można w ciągu półtora roku z poważnego kraju w Europie, do które, który zapraszano na wszystkie trudne rozmowy dotyczące naszej części kraju, doprowadzić do kraju, w którym już naprawdę nikt nie rozmawia. I, i to jest przerażające. Kilku osób zabrakło na sali przez zwykłe lekceważenie, przez zapomnienie, bo tutaj nie było tak, że trzeba kogoś przekonywać było, zdobywać głosy. Te głosy były i to zdecydowanie więcej niż potrzeba było. Dlatego naprawdę nie mogłam uwierzyć. To był bardzo duży błąd, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale może to był taki błąd, który spowoduje, że już nigdy więcej takich błędów ani Platforma, ani żadne inne ugrupowanie nie popełni. Moim zdaniem dwie kadencje po cztery lata to jest za krótko, to bo proces inwestycyjny jest zdecydowanie dłuższy, ale można o tym rozmawiać. Natomiast przecież Prawo i Sprawiedliwość nie chce tego wprowadzić, myśląc o tym, co będzie za ro-, za cztery lata czy za osiem, tylko chce wykasować tych samorządowców, którzy w tej chwili pełnią te funkcje. Przecież to o to chodzi. O tym, o zmianie ustawy o samorządach możemy dyskutować. Trzeba się zastanowić, bo wszyscy mówią patologia, patologia, ale ja naprawdę jest mi trudno uwierzyć, że jak jest zły gospodarz miasta, to ludzie na niego głosują. No. No przecież byli prezydenci wielu miast, którzy mieli trzecią, czwartą kadencję, przed ktoś inny przekaz-, przedstawił ciekawą ofertę i przegrał w cugle. Tak było w Poznaniu, tak było w wielu, wielu innych miastach. I jeżeli społeczeństwo, obywatele nie będą aktywni, to żadna ustawa nie pomoże. Bo ludzie muszą chodzić na wybory i muszą wybierać. To, to, to jest podstawa, to ludzie zmieniają. I oczywiście ja o tej kadencyjności rozmawialiśmy i rozmawiamy w klubie i zastanawiamy się o tym, że, że może to jest dobre rozwiązanie, bo tutaj nie ma takiego, że to jest złe rozwiązanie. Ale akurat przy tej, y, pro-, pro-, propozycji Prawa i Sprawiedliwości mówimy o prawie działającym wstecz, a na to się nie możemy zgodzić. Poza tym, jeżeli przygotowujemy zmiany, to może dobrze jest zrobić tak, żeby już były gotowe na następną kadencję, że już następni samorządowcy wchodzący, żeby wiedzieli, pod jaką ustawą będą dalej funkcjonować.